A więc witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Pawelek. Ze mną jest jak zwykle Fluor, siema.
Siema, siema.
Tak jest, mówię jak zwykle, ponieważ gramy w FIFA oczywiście.
<laughs>
I stwierdziliśmy, że dzisiaj zagramy sobie sezon współpracy. Trzeba wyjść z tej passy remisów i w końcu wygrać jakiś mecz.
No przydałoby się.
Przydałoby się, więc zagramy oczywiście Arsenalem, wracamy do pierwszego meczu. I no i co? No i mam nadzieję, że wygramy. Mam nadzieję, że spodobał się wam się poprzedni odcinek budowy komputera, a właściwie przebudowy komputerów. Mm. I co? No i wracamy, jak tylko znajdzie nam przeciwnika. Do zobaczenia. Dobra, <laughs> jesteśmy. E... No to co? Lecimy. Kurczę, trudny przeciwnik, P S G.
O, pa, o, Paris Saint-Germain.
Paris Saint-Germain.
Paris Saint-Germain.
Neymar, te sprawy.
Dobra.
Wracamy oczywiście z Arsenalem, bo my no my stwierdziliśmy, że ta Borussia coś nam nie siadła.
A,
Zobaczymy jak Arsenal. Może to była kwestia przeciwnika. Ojej. A nie Arsenalu, a czy a nie klubu, ale on się tam potknął. No nie.
powiem ci, ta zmiana, zmiana zawodników wkurza trochę.
No jest taka upośledzona, no. Wow.
O, o, musisz uważać na główki i wrzutki, bo to jest naprawdę niebezpieczne, jeżeli chodzi o, o Paris Saint-Germain.
Wow. Gościu się tam minął.
Dawaj, teraz.
Sam jesteś. Ja dopiero nabiegam. No dobra. Dobra, dobra, dobra. Mogłeś strzelać, ale wyszłoby pewnie na to samo, więc...
Chciałem, chciałem zrobić... Nie. Ja chciałem, chciałem, yy, dawaj. Ja chciałem zrobić yy, w, wrzutkę po ziemi.
Ciepaj, strzelaj to, stary.
Bęk!
Wow! Wow! Moja szkoła! Piękny strzał. Kto to strzelał?
A nie wiem nawet, kto to strzelił.
Kapitan, to Kościelny chyba jest kapitanem, no. Wow, piękny gol. Golissimo. Spier... A w ogóle prawą nogą jakoś tak śmiesznie to uderzył.
Nie, lewą uderzyłem.
Albo lewą, ale tak śmiesznie jakoś.
Nie, to jest Kolasić. Nie Kościelny, Kolasić.
No to Kolasić, no.
A to widzisz, rekompensatę zrobił, bo w poprzednim meczu mu się od klaty odbiło i, i samobuja trafił, nie?
<laughs> Przez to strzeliłem tak.
Znaczy w pierwszym meczu, w sumie nie w poprzednim. Dobrze.
Dawaj, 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 dawaj. Oba ma jajka. Tak wiem, bardzo zwaliłem.
Aj, ty miałeś tu wrzucić gdzieś tam. Albo strzelać po prostu, już byłeś sam na sami, tak.
No właśnie, uciekła mu ta piłka jakoś tak śmiesznie.
Dobra.
On jest twój.
Wiem.
Dobrze. No, Okej, na spokojnie, na spokojnie. Górą.
Aj, zablokował gdzieś tam. Ale dobra, mamy piłeczkę.
Ty, on tego przyjmować nie potrafi, stary. Widziałeś to drugi raz w ogóle tą piłkę tak koślawo przyjął.
Aj. No. Dobra, krótko, krótko graj.
Chciałem strzelić.
O, dobra. To co jest?
<laughs> Dobra, na spokojnie teraz.
Moja. Graj środek. Ajdź! Nie spodziewałem się, że tak szybko wyjdzie. Ta...
Wiem. Wiem, już nacisłem, wiesz.
O, dobra.
No, <laughs> trochę fartem, że miałem to pod nogami.
Aj.
No, pretensje ma słusznie ten bramkarz.
No. Ja, ja zwaliłem, wiesz?
Dawaj mi tu na czternastkę. Okej, dobra, wybij to.
Ach. Dobra, ale moja będzie.
Spalony. No dobra, i tak. Dawaj, dawaj.
Nie, nie, nie podchodź do niego. Bo właśnie oni, oni tak robią, wyciągają naszych piłkarzy, wiesz?
Mhm.
Dobra. O, nie miałem możliwości. Cofnij, cofnij, cofnij.
Możesz mi oddać.
Aj, no chciałem właśnie, tylko że za późno zobaczyłem, chciałem ci podać, wystawić ci chciałem.
Mhm.
Dobra, twoja.
O żeż, ty do bramkarza celowałem.
Dobrze.
Okej.
Mm, trochę ryzyko, no właśnie, tak trochę.
Na spokojnie. Nie, ja chciałem, żebyś to uspokoił tam tym Aubameyangiem.
Dobra, tu masz. Oj, dobra.
<laughs> Taka ekstra klasa po prostu.
Jak je, nie, my się, nie, my się musimy nauczyć, Paweł, że jak jest za ciasno, to po prostu dwa, trzy, no, maksymalnie dwa kontakty piłki, nie? Przyjęcie, oddanie albo od razu oddanie piłki, bo w ten sposób traci.
Znaczy ja tak próbuję, tylko on też potem podaje to, wiesz, gdzieś w kosmos.
Ale to nawet jak masz do tyłu to cofnąć, to lepiej się do tyłu cofnąć niż piłkę tracić.
Nie da się cofać do przodu.
O. Widzisz? Ciasno, przyjęcie, podanie.
Ciasno, ale własne.
Aj.
Kurczę.
Dziura się zrobiła znowu.
I co, oni nie potrafią się zgrać, ale no...
Ale, ale nam dupę teraz uratowałem.
Kurczę, ale nas ściśli teraz, masakra. Się zaraz golem może zakończyć.
No.
No i gol.
No właśnie, no.
I gol. Kurczę, ścisnęli nas teraz.
No to musiało się tak, to się musiało tak skończyć, Paweł.
Wiem, wiem.
No.
Neymar, jakiego nie lubię.
Też nie lubię go, nie wiem.
Nie wiem dlaczego.
Wkurza mnie swoją osobowością.
Nie, nie trawię typa.
Nawet, no, nawet nie lubię nim grać, stary.
No, ale dobrze gra. W sensie na żywo.
Mm. A, no, też jest taki troszkę gwiazdor.
No jest, no ale wiesz, gra dobrze. No dobrze, nic, nie ma co.
On chciał być, chciałby, on chciał zostać drugim Ronaldo, ale coś mu nie wyszło, no.
Ty Aubameyang zwolnił w tej Fifie.
No, widziałeś to. Mój stanął i tak tylko głową kiwnął.
Widziałem. Widziałem.
Myślał, że to ta piłka centralnie mu na głowę spadnie, czy co?
<laughs> Nie, on po prostu kiwnął. Możesz strzelać. <laughs>
Okej.
Ale Aubameyang to już nie jest ten sam, co w poprzedniej Fifie, w tej osiemnastce, co, co jeszcze w Borussii grał.
Dobra. Aj, mój się pośliz-, mój się pośliznął też tam.
Mm, cofłem się akurat. <clears throat> Dobra, twoja. Uj, oj. Chyba jego. No.
No. On też takie było. Dobra, obroniłem.
Wybij. Wypuszczam. Aha, no, żeś wypuścił.
Eee. Aj, za głęboko.
Wiesz co, no on tak stał śmiesznie też. No, dobra.
No wiem.
Ajajaj, no i widzicie, no i widzicie, no i kurczę, no marnie. Ech, klęska. Strzały celne, mamy lepszą skuteczność strzałów póki co.
Stary, ale po dwa strzały oddaliśmy tylko w całym meczu.
Bo my w środku pola tracimy mecz, raz jedni, raz drudzy. No, takie jest, wiesz, wszystko grubym nićmi szyte.
No.
Ale dobra, no jest wyrównany meczyk.
No bardzo zacięty jest, powiedzmy, nie?
Myślę, że jesteśmy w stanie go wygrać. Łatwiej niż wtedy z tą Anglią, co graliśmy.
Ale powiem ci, z, no, znaczy to jest raz, a dwa, my też jesteśmy lepiej zorganizowani tym, tą drużyną. Nie wiem dlaczego, ale jakoś
Oj, oj.
inaczej się gra.
Wybij, wybij.
No widziałeś, co zrobił.
Okej, uspokójmy teraz grę. O, żeż ty.
No, to nie wiem, co to było. To miał być przerzut na drugą stronę, ale coś nie pykło.
No w pewnym sensie przerzuciłeś na drugą stronę.
Dobra, twój, twój.
Dobrze.
Dobrze. Dobrze. Teraz lecimy.
Wypuść mnie, wypuść mnie, dobrze. Kurde, kurde, wbiegam, no jestem. Prawie.
Eee,
Prawie byłem.
no.
Co tam się dzieje?
No dwa razy zablokowałem już, no trzeci raz już nie mogę.
A mój w ogóle przeskoczył nad piłką, nie? Dobra, mamy to.
Dobrze. Co, to blo- blokowane było. To też. Dobrze, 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 dobrze. Czekaj, zgaszę ją. No spokojnie.
Dobra. Pięknie. No, no, no gol! Nie!
Ja! Mój to nogą, głową, stary.
Wiem, stary, wszystkim, no.
Aj, to było złe podanie tam.
No, nie chciałem tego podać. Aha, super.
Aj.
Chciałem strzelić, a on zrobił zastawkę.
No. Dobra, teraz najważniejsze. Wyjdź, nie ma faulu.
Kurczę, dobrze, że on się poślizgnął tam.
Nie ma.
On się potknął.
Kto? O, o mnie.
No, Cavani.
Ale o mnie się podno. Dawaj. A, dobra, zgaszę to. Spokojnie. Cyk. Gdzie to? Gdzie on to zagrał?
<laughs> Stary, prosto pod nogi przeciwnika, no. O, żeż ty.
O, dobra.
Niech to.
No zrobił to, no Paweł, no co, no zrobił to, no.
A. Znaczy, nasz błąd, kurczę.
No.
Ach. No możesz to przewinąć.
Dobra, spokojnie teraz. Chodź, spróbujemy poklepać trochę, no co za gość.
Ale chamsko się przełączyło tak ze mnie na ciebie.
No.
Kura? <laughs> Serio? Sorry.
Jaką ja ci piłę dałem.
No stary, no co ja ci poradzę? No nie trafiłem.
No nic, no zdarza się, no.
Sam jesteś. No. Co prawda fartowny gol, bo po jego błędzie, ale gol. To jest najważniejsze. Teraz jeszcze tylko trzy.
Ale dobrze wykorzystany.
Spadaj. Wiem, że wiem do czego pijesz. <laughs>
Patrz. Widzisz to?
No widzę, widzę, ładnie, no. Zróbmy taką zmianę.
Tak się błędy wykorzystuje.
Dobra, ja tu jestem kapitanem, jeszcze mam na głowie, wiesz, zawodników, więc wiesz, ja tutaj mniej teraz strzelam goli, bo tu twoje zadanie jest. Ja tu w obronie sobie lepiej radzę niż ty.
Mm.
Coś ty zrobił, zwaliłeś to teraz.
No stary, no dałem podanie jeszcze jak byłem op op opatulony tymi obrońcami.
Ajdź. Chciałem go jeszcze raz przejść i podać.
Fajnie, o siebie się zatkaliśmy, wiesz o tym?
No i teraz. No.
Co ty robisz?
No, widzisz, ja klikam, a on za późno podaje po prostu. O, widzisz znowu, klikłem od razu, zanim jeszcze piłkę przejął, a on ją najpierw przyjął. To nie miało tak być. Teraz. Coś ty <laughs> zrobił.
Mm. <laughs> Chciałem, żeby on to zagrał jakby za plecy obrońców, a on to wgrał prosto w obrońców, no.
No tak, ale takie sytuacje to albo e, wrzucaj, albo nie wiem co rób, ale nie takie.
No nie no stary, z rzutką nie mamy szans, oni są wyżsi od nas.
Znowu we dwóch idziemy do jednego typa.
Wiem. Jestem u góry. Czy z przodu?
Dobrze. Dobrze. Co tam było?
Spalony. Spalony.
Spalone. O, jeszcze żółta.
A, a jednak żółta.
A za co? Nie wiem.
Na dole, dobrze. Biegam. Ach, szkoda.
No widzisz, no nie zdążyłem się obrócić. Tak bym ci nie wrzucił tego, jakbym się nie obrócił.
Wiem.
No. Ja nie wiem jak to jest. Ci jego to jeszcze tam w ostatniej chwili potrafią tą piłkę dotknąć, a... He!
Fajnie. <laughs> Dobra.
Będzie strzelał.
Okej.
Uuu.
Ożeż ty.
To było groźne. Znowu faul.
No bez jaj.
Będzie czerwona?
Nie no, chyba nie.
Czy żółta?
Żółte co najwyżej.
No też mi się... No w sumie tak mu tylko...
Bo nic nie będzie.
No nogę mu tak podstawiłeś. A Neymarem on ci powiem ma szansę, nie?
Wiem.
Trafić.
Wiem, kurczę.
To co on zrobi? Czy on strzeli, czy on...
Przymierza, jak widzę. Ewidentnie przymierza.
O, o.
Dobra, poczekajmy chwilę.
Prosto, prosto w bramkarze to tak nie bardzo, ziomuś.
Dawaj. O, <laughs> kurczę, no czerwono będzie miał, ale wiesz.
Czar, o, o. Faul taktyczny, no.
Wykorzystałbym to pewnie.
No, faul taktyczny, no.
Wykorzystałbym to.
Z sześćdziesiąta ósma minuta, także, znaczy o, osiemdziesiąta szósta, no.
osiemdziesiąta szósta. Kurczę, wykorzystałbym to, no.
Eee, weź to zagry.
Ładny strzał, piękny. Hmm. Dobra.
Idź na daleki słupek.
No. No.
Coś zdążył wrócić.
No. No. Dobra, spróbujmy.
Ale, ale to zwaliłem.
No czemu nie? Zibi, ty nie wiem, patrz co robisz, no.
No. No, nacisłem mu, no to co mam ci poradzić, że on taki wolną reakcję ma taką. Ojej. To było niebezpieczne teraz.
Jak on nam to teraz jeszcze wcisnął, to bym chyba, nie wiem, padł przez okno wyrzucił. Łap to, łap to, bramkarz.
Dobra. No koniec.
Kurczę, znowu remis.
Znowu dwa dwa, stary. trzy trzy, dwa dwa, dwa dwa. No nie wiem, to, to...
Nie wiem, znaczy, słuchajcie, nie wiem co mam wam powiedzieć na ten temat, naprawdę, bo na początku wydawało się, że oni będą easy, bo wygrywaliśmy naprawdę i wydawało mi się, że damy radę. No dobra, <laughs> mamy trzy punkty. Zostało nam siedem meczów. Kurczę, no musimy jeszcze no, te dziesięć minimum zdobyć, tak? Nie, niżej, nie, niżej nie spadniemy niż piąta liga.
No musisz
No. Awans masz przy dziesięciu punktach.
przy dziesięciu punktach.
No.
A masz teraz już trzy.
Jeszcze siedem meczów zostało.
No to musisz dwa razy.
I same remisy możemy walnąć.
Dwa.
<laughs>
No możesz, ale to wtedy. A nie, no musisz być poza dziesięcioma punktami chyba.
No tak. Nie, równo dziesięć punktów musi być.
No ale to taki awans przy samych remisach trochę cienko.
No słuchajcie, jakby da się, da się, nie? No dobra, nic.
Ale no faktycznie, no. Do czwartej ligi, żeby się...
Do czwartej ligi, no. No to ja, słuchajcie, dziękuję wam serdecznie za uwagę.
No.
Mam nadzieję, że odcinek się podobał, że nie był nudny, bo znowu res remis. No nic na to nie poradzę. Będziemy próbować dalej.
O.
Myślę, że następnym razem się w końcu uda. A ja was serdecznie zapraszam na, na odcinki, no.
Paweł... Pawelek trochę krzyczał na mnie. <laughs>
No bo zwaliłeś trzy razy tak perfidnie, no.
Ej, ja setki nie zwaliłem, okej?
Okej, ale jakbyś mi parę razy wysunął, to bym...
Ja, ja, ja swoją setkę wykorzystałem.
Dobra, dobra.
Także...
Jakbyś mi wysunął, to by było. Dziękuję wam serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że widzimy się już w następnym odcinku w naszym warsztacie. A ja już z tego miejsca chciałbym was, chciałbym was zaprosić na kolejny odcinek Fify. Chyba tym razem jeden na jeden zagramy, żeby się trochę odmurzyć. <laughs> Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!
Ciao.